To jest najnowszy serwis informacyjny.
Dzień dobry, Urszula Sokołowska. Mam przyjemność powitać Państwa w pierwszym serwisie T V P trzy Info. Będziemy dla Państwa codziennie od poniedziałku do piątku, od dziesiątej do czternastej trzydzieści i od szesnastej do szesnastej trzydzieści. Zaczynamy. Wszystkie pozwolenia już są. Bezpieczeństwo energetyczne Polski będzie najwyższe w historii. pierwszego października zostanie uruchomiony Baltic Pipe. Podmorski gazociąg ma nam zapewnić dziesięć miliardów metrów sześciennych gazu rocznie. Będzie nową drogą dostaw gazu ziemnego z Norwegii na rynek duński, polski oraz naszych sąsiadów.
Instalacja jest już nagazowana, trwają ostatnie prace przygotowawcze. Uruchomienie Baltic Pipe będzie ważnym dniem w historii polskiego bezpieczeństwa energetycznego.
Przepustowość gazociągu umożliwi zastąpienie całkowite dostaw gazu, które dotychczas do Polski płynęły z Federacji Rosyjskiej.